Umowa na trzysta tysięcy pocisków stu pięćdziesięciu pięciu milimetrowych, czyli oczywiście niedawno podpisana umowa na zakup, tak jak powiedziałem, trzystu tysięcy pocisków przeznaczonych do armatohaubic samobieżnych kalibru stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów, czyli w naszym przypadku są to, można powiedzieć, pociski przeznaczone dla krabów oraz K dziewięć. Wartość tej umowy to około dziesięciu miliardów złotych. Czyli kwota przytłaczająca, gigantyczna i kiedy spojrzymy na zakupy na przykład sprzętu, to może nam się wydawać, że ten sprzęt jest najdroższy, ale w rzeczywistości również te elementy, które są potrzebne, żeby ten sprzęt mógł cokolwiek zrobić, czyli na przykład takie pociski przeznaczone do K dziewięć dla krabów. Tutaj już możemy zauważyć, że zakup tych pocisków też jest bardzo, bardzo drogi. Zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę, że te trzysta tysięcy pocisków, które mają być dostarczane przez kilka lat, pamiętajmy, że te zdolności, jeśli chodzi o produkcję tego typu rzeczy, u nas się cały czas zwiększają, ale oczywiście startowały z poziomu no, niewystarczającego, jeśli możemy to oceniać z tą wiedzą, którą obecnie posiadamy, no ale ten problem nie występuje tylko u nas, tylko właściwie na całym świecie. To jednak należy pamiętać, że te trzysta tysięcy pocisków będzie dostarczane przez kilka lat i że są to pociski, które są nam niesamowicie potrzebne, zwłaszcza teraz, kiedy można powiedzieć, że te nasze magazyny są wyczyszczone bardzo, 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 bardzo mocno. Delikatnie to ujmując, należy też pamiętać, że to jest nie jedyny zakup pocisków stu pięćdziesięciu pięciu milimetrowych, z tego co wiemy, z tego co chodzą słuchy również przy innych zamówieniach dotyczących, można powiedzieć, czy to zakupu K dziewięć, czy to takich zwykłych, mniej skalowych zakupów amunicji. Tutaj już te ilości zamówione, dostarczane są bardzo duże, a te trzysta tysięcy, które po pierwsze zostaną zrealizowane w polskim przemyśle obronnym, bardzo ważna informacja, to coś bardzo ważnego. I chociaż wiele osób powie, że to są tak zwane głupie pociski, czyli zwykłe, normalne pociski standardowe, bez jakichś tam cudownych właściwości. Chodzi tutaj o to, że są to pociski pozbawione tych zdolności rażenia celów na kilkadziesiąt kilometrów. Nie są to też pociski precyzyjne, nie są to też pociski kasetowe, ale jednak są to pociski, których potrzeba bardzo dużo I takie zamówienie oczywiście zostało zrealizowane. Miejmy nadzieję, że te zamówienia na przed chwilą wymienione pociski, czyli te precyzyjne, te, które można naprowadzać, te, które są wyposażone w gazogeneratory, czy też inne, można powiedzieć, wsparcie, które zwiększa ich zasięg do ponad czterdziestu, ponad pięćdziesięciu kilometrów, a takie potrafią obsługiwać i kraby, i K dziewięć, że takie zamówienia dalej będą realizowane, po prostu się pojawią i oczywiście również zostaną przeznaczone dla naszego przemysłu. Pamiętajmy, że tutaj mamy kilka rzeczy. Po pierwsze, jeśli coś jest wyprodukowane w Polsce, z reguły jest tańsze. Kolejną rzeczą jest to, że taka firma płaci u nas podatki, płaci całą masę rzeczy, które wpływają do budżetu naszego państwa. Dodatkowo są zatrudniani ludzie u nas w Polsce, którzy również płacą wiele rzeczy i chociaż może się wydawać, że zakup takiego pocisku, jego cena będzie zbliżona do zakupów poza Polską, to w rzeczywistości, gdy to jest kupowane w Polsce, jednak ta cena jest niższa, niż by mogło się to wydawać. Co po prostu wynika z tego, że część tych środków pozostaje u nas. Bardzo ważna sprawa, o której niestety wiele osób zapomina. Teraz może powiedzmy o ilości. trzysta tysięcy pocisków wydaje się liczbą bardzo dużą, ale kiedy spojrzymy na to, że planuje się, że będziemy posiadać około sześciuset armatohaubic samobieżnych, tutaj bądźmy realistami, tysiąc armatohaubic to coś w mojej opinii nieosiągalnego, a przynajmniej bardzo trudnego, jeśli chodzi o realizację. Tutaj nie chodzi o sam zakup, tylko o stworzenie odpowiednich struktur, odpowiedniego, można powiedzieć, otoczenia dla tych armatohaubic. Tutaj zapraszam na mój materiał o D M O Regina, gdzie wymieniam, jak dużo elementów jest w, można powiedzieć, takim pojedynczym dywizyjnym module ogniowym. Mamy dwadzieścia cztery armatohaubice i bardzo dużo innego sprzętu. A to jest coś, co potrzebuje dużej ilości wykwalifikowanych, doświadczonych ludzi. Więc tysiąc armatohaubic fajnie brzmi, tylko że troszkę ciężej jest stworzyć całą tą otoczkę i posiadać te wiele tysięcy osób, które będzie to obsługiwać. Więc pozostańmy przy sześciuset armatohaubicach i wtedy te trzysta tysięcy pocisków nie jest już tak czymś robiącym wrażenie. Zwłaszcza że w ciągu dnia taka armatohaubica bez większych problemów jest w stanie wystrzelić około pięćdziesięciu pocisków. I nie jest to coś dziwnego. pięćdziesiąt strzałów to nie jest coś, co zadziwi w takim pełnoskalowym konflikcie.
pięćdziesiąt pocisków, sześćset armatohaubic, to mamy trzydzieści tysięcy strzałów, trzydzieści tysięcy wystrzelonych pocisków w ciągu jednego dnia. I te trzysta tysięcy pocisków wystarczy na ile dni? Na dziesięć. Więc nie są to wcale ilości, które mogą być jakimiś ilościami szokującymi. To nie jest ilość, która zagwarantuje nam na przykład kilka tygodni intensywnych działań. Nie zagwarantuje. Zwłaszcza należy pamiętać, że te początkowe dni, gdyby doszło do tego nieszczęsnego konfliktu, to są ilości potężne. I te trzysta tysięcy to nie jest coś potężnego, jeśli chodzi o ilość, jeśli chodzi o zapewnienie, można powiedzieć, tego odpowiedniego zapasu, ale kiedy spojrzymy na te dziesięć miliardów, dziesięć miliardów złotych, oczywiście rozłożonych w czasie, rozłożonych na kilka lat, jeśli dodamy do tego, że to jest jednak coś wyprodukowane u nas, czyli ta realna kwota będzie niższa, chociaż oczywiście i tak te dziesięć miliardów musi zostać wypłacone, ale w rzeczywistości duża część tych środków po prostu wróci do budżetu w różnej formie. To nie jest dziesięć miliardów wydanych za granicą w jakimkolwiek innym państwie, to jest dziesięć miliardów wydane u nas. I to należy jeszcze raz podkreślić. Więc to nie jest szokująca ilość, ale jest to ilość, która i tak jest o wiele lepsza niż to, co było zamawiane przez ostatnie trzydzieści czterdzieści lat. Zwłaszcza jeśli dodamy te zakupy, zakupy pocisków, amunicji, które są realizowane poprzez inne umowy. I musimy pamiętać, że trzysta tysięcy może się wydawać dużą ilością, w rzeczywistości jest to takie minimum. Tutaj może celem jest coś innego. Coś, co jest niesamowicie ważne, czyli po prostu zwiększenie możliwości produkcyjnych przez nasze P P O. Polski Przemysł Obronny. Chodzi o to, żeby był on zdolny do produkcji na dużą skalę, na przykład pocisków artyleryjskich sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Oczywiście wiem, że taka, można powiedzieć, decyzja o tym, że te możliwości powinny zostać zwiększone, powinna zostać podjęta minimum siedem, osiem, dziewięć lat temu, żeby nie powiedzieć, że jeszcze wcześniej, ale jednak takiej decyzji po prostu nie podjęto. I te wszystkie działania, które odbywają się od prawie dwóch lat, żeby ta produkcja wzrosła, co nie jest tak prostym i szybkim, można powiedzieć, procesem, dopiero w przyszłości doprowadzą do tego, że te możliwości zostaną zwiększone, ale i tak nie będą jakieś porażające. To nie będzie tak, że będziemy w stanie na przykład wyprodukować te trzysta tysięcy pocisków w ciągu roku. Niestety tak to nie będzie wyglądało. Tutaj te zdolności się zwiększą, jednak nie będą tak gigantyczne, jakby wiele osób oczekiwało. To wymagałoby o wiele większych inwestycji i wymagałoby o wiele większych ilości możliwości, zdolności technologicznych, technicznych niż te, które posiadamy. Które oczywiście należałoby zrealizować, jeśli uważamy, że jesteśmy państwem, które no już jest państwem frontowym, tak to należy zakładać, tak to należy określać, to musimy też zdawać sobie sprawę, że oznacza to, że po prostu musimy mieć zdolności szybkiej, masowej produkcji tego typu środków. Oczywiście te zdolności zostaną mocno ograniczone w razie konfliktu, ale musimy wiedzieć, że tuż przed tym konfliktem będą oczywiście wiele, będzie oczywiście wiele znaków, które będą nas o tym konflikcie ostrzegały i oznacza to, że będziemy do niego się w stanie przygotować. Między innymi zwiększając produkcję, żeby no, ten zapas został zwiększony. I tutaj dwie sprawy. Kolejne dwie sprawy. Spraw jest bardzo dużo. Po pierwsze, cena. Wielu, oso- wielu osobom może wydawać się, że no, ponad trzydzieści tysięcy za pocisk, taki zwykły, normalny, no może nie do końca zwykły, normalny, bo te zwykłe, normalne to jest kilka kilometrów zasięgu, tutaj ten zasięg jest o wiele, wiele lepszy. Dlaczego to tak dużo kosztuje? Po pierwsze, ceny wzrosły dwu-trzykrotnie, zwłaszcza jeśli chodzi o te, można powiedzieć, produkowane w krajach zachodnich, czy też w innych krajach niż Polska. Tutaj te ceny wzrosły dwu-trzykrotnie, a już rok temu, dwa lata temu, taki zwykły pocisk to było dwadzieścia kilka tysięcy złotych. I tutaj mówię pocisk, w rzeczywistości chodzi o cały zestaw. To może się wydawać dziwne, ale niektórzy podają ceny bez zapalnika, bez innych elementów, <laughs> które umożliwiają wystrzelenie tego pocisku. To tak jakbyśmy podawali, nie wiem, cenę nowego auta bez wyposażenia dodatkowego, bez ubezpieczenia, bez wielu innych rzeczy.
Ale nie dałoby się zamówić tego auta bez tych brakujących elementów. Czyli mówimy, że ten samochód kosztuje tylko sześćdziesiąt tysięcy, a jak przychodzi do, można powiedzieć, odebrania tego samochodu, no to musimy niestety wyciągnąć sto do stu dwudziestu tysięcy. Tutaj jest podobnie, tutaj cena dotyczy już całego zestawu. Czegoś, co już umożliwia temu krabowi czy też K dziewięć wystrzelenie tego pocisku. I to jest bardzo ważna sprawa, żeby tak na to patrzeć. I nie mówiąc o tym, że w tej cenie część tych środków zostanie przeznaczona na właśnie wzrost możliwości produkcyjnych tych zakładów, które się tym zajmują, co jest też bardzo ważnym elementem. Pamiętajmy, że tak to wygląda. Stabilne zamówienia, duże zamówienia umożliwiają producentom zwiększanie mocy produkcyjnych, zamawianie odpowiednich komponentów, magazynowanie tych komponentów i później umożliwia to po prostu takim zakładom stabilną, stabilne funkcjonowanie i taka firma może po prostu już funkcjonować, wiedząc, że przez najbliższe lat, prze, wiedząc, że przez najbliższe lata te zamówienia po prostu będą składane i będą realizowane. Nie zapominajmy, że te zamówienia w większości, jeśli chodzi o zamówienia dla naszego wojska i jeśli chodzi o te przedsiębiorstwa, polskie przedsiębiorstwa, które je realizują, to są one w dużo, to są one w dużej części przedsiębiorstwami, firmami, które należą oczywiście do państwa. I o tym należy pamiętać. Ale ta cena nie jest wcale taka przerażająca, jakby się mogło wydawać. To jest cena wręcz bardzo, bardzo dobra, jeśli porównamy ją do tych cen, po których chodzą tego typu pociski na świecie. Tutaj ktoś musiał mocno zjechać z marży, no ale przy większej ilości, no to można powiedzieć, tak się może dało zrobić, że ta marża producenta została. Druga rzecz, o której już chyba wspomniałem, czy K dziewięć będą mogły tych pocisków używać? Oczywiście tak. Trzeba pamiętać, że chociaż kraby po prostu łykają, co im się załaduje i tutaj mają taką zdolność używania wszystkiego, czego się da, to tak jak nasze groty. Tutaj musiały być one przystosowane do pewnych rodzajów amunicji, która no nie zawsze była najwyższej jakości, no ale przełożyło się to na to, że co się załaduje do magazynka, to po prostu zostanie wystrzelone. To zostanie wystrzelone. A w przypadku krabów jest tak samo.
Ale K dziewięć no, nie są aż tak elastyczne, tak to ujmijmy, ale jak najbardziej te pociski będą mogły być wystrzeliwane z K dziewięć i te osiągi K dziewięć będą na, można powiedzieć, dobrym poziomie. No nie patrzmy na reklamę, nie patrzmy na te przechwałki, patrzmy na rea-, patrzmy na realne osiągi. Więc bardzo fajna informacja, bardzo ważne informacje, jeśli chodzi o to, że tego typu środki są dostarczane, będą dostarczane. Pamiętajmy, że to umowy wieloletnie. Tutaj chociaż, chociaż tutaj może się pojawić pytanie, czy te inwestycje, jeśli chodzi o rozbudowę tych możliwości, nie są zbyt duże, no ale może są to informacje niejawne. A kolejnym elementem są wspomniane przeze mnie pociski, y, troszkę inne, o wiele droższe, ale bardzo potrzebne, czyli te o wiele precyzyjniejsze, te o, o wiele większym zasięgu, te, które są w stanie zwalczać na przykład wrogie pojazdy. Tak, dla niezorientowanych są pociski, które strzelamy w jakiś obszar. On na odpowiedniej wysokości niejako się otwiera, <laughs> może tak to ujmijmy, i takie dwa podpociski, takie dwa elementy, które z tego pocisku niejako się wydostają, one już są w stanie wyszukać celu, którego się tam spodziewaliśmy. Czyli na przykład wiedzieliśmy, że w danym obszarze są czołgi, więc wystrzeliliśmy taki pocisk, który w odpowiednim miejscu się rozdzieli i te już dwa, można powiedzieć, najczęściej pociski będą te cele wyszukiwały i po prostu będą próbowały go zwalczać. Zwalczać. Taka ciekawostka, o której będą materiały, może nawet w przyszłym tygodniu, o tej amunicji precyzyjnej, nie tej, która trafia idealnie w punkt, ale tej, która jest w stanie sobie odpowiedni wartościowy cel, czyli na przykład czołg, czy też jakiś radar, po prostu wynaleźć. No, tutaj nie liczmy na to, że będzie to wynajdywanie jakieś bardzo, że to wynajdywanie będzie dotyczyło jakiegoś bardzo dużego obszaru. Tutaj są duże ograniczenia, ale jednak jest to coś bardzo ciekawego i tego typu elementy też powinny znaleźć się w zamówieniach, w naszych przyszłych zamówieniach, nie mówiąc już o amunicji, która mogłaby się naprowadzać na podświetlony cel, o wspomnianej amunicji kasetowej, coś no, niesamowicie ważnego i fajnie jakbyśmy te rzeczy produkowali również u nas. Więc chodzi o zakup tego typu wyposażenia, bardzo, bardzo ważnego. Tutaj kasetówki to jest coś, bez czego po prostu nie możemy się obejść. Bez kasetówek nie ma sensu dokonywać tak dużych zakupów, jeśli chodzi o armatohaubice. Tak samo jeśli chodzi o wyrzutnie wieloprowadnicowe, takie jak Homar A, Homar K. Kasetówki, kasetówki i jeszcze raz kasetówki. Niestety jest to jedyny środek, który no, może zatrzymać bardzo skutecznie przeciwnika. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. Nie mówiąc już o A M O, które mogłoby stawiać miny i o wielu innych elementach, które też musimy pozyskać, bez których nasze zdolności będą bardzo ograniczone. Więc jeszcze raz powtórzę, to początek, trzysta tysięcy bardzo fajnie, żeby za tym poszły zwiększone zdolności produkcji tych zwykłych sto pięćdziesiąt pięć i żeby za tym poszły zakupy oraz uzyskanie możliwości produkcji u nas w Polsce innych typów amunicji, tych o wiele droższych, ale tych, które są nam bardzo potrzebne. Tych o dużym zasięgu, tych bardzo precyzyjnych, tych, które są w stanie zwalczać cele, samodzielnie je wyszukując, tych, które są w stanie namierzać się na cele podświetlone, czyli na przykład nasz kochany Fly Eye, czyli jakiś dron, czyli dron, jakikolwiek dron, albo też wysunięte stanowisko wyposażone oczywiście w odpowiednie urządzenie, które będzie oświetlać cel, a dwadzieścia trzydzieści kilometrów dalej znajduje się jakiś krabik, wystrzeliwuje odpowiedni pocisk, który ten cel po prostu trafia bardzo, bardzo precyzyjnie. Nie chcemy narażać ludzi, to taki krążący dron, teraz drony są bardzo modne, bezzałogowce, oświetla na przykład jakiś radar, centrum dowodzenia, jakiś czołg, to też jest bardzo ważny cel, czy cokolwiek innego. I z bezpiecznej odległości taki krab, czy też K dziewięć, wystrzeliwując tego typu pocisk, trafia z dokładnością na przykład półtora metra, dwóch metrów, co w przypadku tego typu pocisków jest czymś idealnym. No i te kilka kilogramów po prostu robi różnicę, a ten cel po prostu znika. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Coś, bez czego no, nie możemy się obejść. Ponieważ gdy rozbudujemy już te nasze zdolności, gdy chodzi o rozpoznanie, gdy chodzi o tego typu systemy, które będą w stanie namierzać te najważniejsze cele, to stosując tego typu amunicję możemy zdziałać bardzo dużo. Na przykład eliminując Wrogie W R E, czyli ten sprzęt, który służy do zwalczania dronów. Flyaje sobie doskonale z tym radzą. Tutaj można powiedzieć, no robią świetną robotę i to nie tylko u naszego wschodniego sąsiada, ponieważ te flyaje są no, w kilku innych państwach i już wiele lat temu pokazały, co potrafią, no ale to zupełnie inny temat. Wracajmy do dzisiejszego tematu, bo znowu się rozgadam. Musimy również pamiętać o tych pozostałych elementach, które należy, musimy zamówić, bez których zdolności naszej artylerii będą po prostu ograniczone. Więc musimy mieć nie tylko te zwykłe pociski, musimy mieć te pociski też o większym zasięgu, musimy mieć też pociski precyzyjne, musimy mieć też pociski, które samodzielnie wyszukują cele, musimy mieć pociski, które będziemy w stanie po prostu skierować na przykład na wyznaczony cel i co najważniejsze, kasetówki. To jest coś, co no, jest czymś niesamowicie ważnym. Bez tego się nie obejdziemy. Tutaj to jest must have, to jest coś, co musimy po prostu posiadać i tutaj nawet nie ma się o czym zastanawiać. To jest coś, co musimy zakupić. No ale rozgadałem się. Oczywiście zapraszam na inne materiały, zapraszam do wsparcia, linki w opisie. Czy to możesz mi postawić kawę, czy też na przykład podziękować mi przez super podziękowanie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.